No dobra. Podstawa jest.
Jest podstawa, ale to jakby... Dobra. Bo wszystko jest zajebiście, nie? Do tego momentu. Są jakieś plany budowy, mamy jakiś papier.
No teraz musimy to rozmierzyć, pociąć belki, żeby zrobić konstrukcję na furtkę.
No.
Porobić furtki, zrobimy dwie identyczne, żeby było światło przejście takie samo. Potem trzeba rozmierzyć resztę i... Kurwa!
Co?
Ej, ty to masz kable.
Rurka z wodą! Albym trafił! <laughs> Nie przeciąłem jej chyba, nie?
<laughs> No ta, popraw, żeby kurwa się upewnić, że jest dziurawa. No ale to co?
O! Znaczy słuchaj, to nam nie koliduje, nie?
Tam wychodzi jeden kranik.
A, no to już wiemy, od czego jest rurka.
I ona by szła wtedy w tym kierunku mniej więcej gdzieś tam, nie?
No okej. No dobra, no ale nie przyciąłem jej. Chyba.
No i dobra.
Nie leje się woda.
Ja nienawidzę tej rurki jak coś.
O kurwa!
O no!
Zobacz!
Dlatego.
Ja mam kurwa
<laughs> Jesteś kurwa
Mam zestaw. Nie wiem, która kamera, ale wziąłem tak.
Ja pierdolę.
Krętareczka jedna.
No DeWalciki to nie są tanie rzeczy. Co to jest za bateria? Ej, to jest król baterii.
Serio?
No kurwa, 54 V?
Dobra, on to zajebał z fast tracka 100%.
No kurwa, skąd?
Chłopaki wiedzą, że nie ma?
No trzeba skąd? Wczoraj mi mówił.
Paweł mi ładował.
Białe kaski robią laski.
Bo... Ten inspektor kurwa bierze na...
O, kurwa.
Zajebista miara, mordo.
Patrzę wymiary, czy się zgadzają, kurwa.
No. I tą deskę będziesz używał, ta? Do tego, tą taką... Tą.
No prawie.
No kurwa, prawie jest.
Ale jak ty to...
<laughs> Kurwa debil.
Ja pierdolę. Robota to głupota. Picie to jest życie. To wiesz, jak można <laughs> zrobić, Jasiu? Przymontować to w różnych rozmiarach do tych desek, a potem pierdolnąć wyżynarką tak na wprost.
A my, bo ty robisz teraz co, drzwi, nie?
Tak.
Zróbmy tak, przymocujmy, a potem nie wyżynarką, piłą motorową, normalnie polecisz tak. Ty jesteś...
No stary, BHP. Masz normalne oczy i teraz jest BHP i się wszystko zgadza.
Okej.
Były dwie średnice, to nie pamiętam teraz, który był mniejszy, który był większy. Świder się nazywa.
Okej. A co, są jeszcze jakieś inne? Czy to jest tylko ten jeden?
Wiem, że tamten drugi chyba był mniejszy średnica.
No kurwa, nie taką tą spiralę głąby!
Okej. A gdzie go znajdziemy?
Spojrzę, czy jest na stanie.
Dobra, to tutaj powinien być, jeżeli by był, tak?
Mniejszą!
To jest dla takiej osoby, co ma wyjebane. Że tak bierzesz i łapiesz ten bieg i go ciągniesz w dół i tak nim rzucasz, patrz. Kurwa, to jedynka.
Kurwa, to jedynka.
Wow!
O kurwa!
Na chuj kurwa korkujecie autostradę, jak my się kurwa tutaj skrzynią bawimy.
Wszystko jest dobrze zrobione.
On to wykurwił całe prawie.
O.
Co ci jest?
Chyba mu się pić chciało.
O, uwaga, uwaga, zbiera się.
O.
<laughs>
Ale zobacz, jak puszkę jak żul wyrzucił. Napił się jak żul i puszkę też wyjebał jak żul.
Tak, kurwa, tam gdzie ten, o, pa, i teraz musi rozchodzić. O, o.
No. Jest okej. Młody, syp kurwa ziemię.
No a to mam iść po kurwa wkręty czy sypać ziemię?
To i to kurwa. Nie rozumiem, czego nie rozumiesz.
Zaraz będę.
No właśnie.
Jak ziemię, jak ty kurwa te kamienie teraz wsypiasz.
Jakie kurwa kamienie? Przecież tu ziemia dookoła.
A tu nie umiesz na jedną stronę sypać, kurwa? Polscy fachowcy, kurwa.
No najlepsi. Czego nie rozumiesz? No pięknie jest kurwa. Czego nie rozumiesz?
A jakąś bejcę wziąłeś?
Nie.
To jak to kurwa będzie? Przecież po zimie tego nie będzie.
Że mówiłem, żebym spraya kupił.
Bo.
Bo?
Ale mamy pierwszy słupek. Chuj, że godzina streama minęła, ale no, udało się.
Jasiu, co wolisz, polędwiczkę czy kiełbasę?
No, wiadomo, że jedno i drugie.
No. Trzeba dokroić, bo tu chyba peczi to kurwa samo pierdoli ten cały talerz.
Peci już limit wykorzystał. <laughs> On teraz chmielówkę wypije.
Aha, bo on poszedł kurwa ten.
Nie, to jest agent.
Pierdolić dwie kiełbasy, żeby mu piwo weszło.
Zobacz co on odjebał, tak. Postawił jednego słupka, <laughs> nie, który jest, ojebał dwa browary i dwie kiełbasy, stary.
I wyjebał dwa browary. Ta. I dwie kiełbasy zajebał.
Stary.
Czekaj, bo tu kurwa zdenerwowany Pablito dzwoni. No mów.
No więc żeś przyjechał po mnie, bo jak widzę tą waszą amatorę, to że wam nie idzie, to kurwa tam coś chyba pomocy potrzebujecie.
Tak, to robi.
Kurwa, dechać, krzywa jak.
Krzywy, kurwa kiełbasa krzywa, dobra.
Stary, on cię kurwa zniszczył teraz. No ja bym nie wiedział, co mam powiedzieć, nie?
O, ty szmato.
Z czym masz pizzę?
Ze wszystkim. <laughs>
O kurwa, ja też chcę. Ale bez sosu. Będzie bardziej fit.
O kurwa, tutta, on.
Co to kurwa jest za pizza?
To jest pizza ze spermą.
Ta pizza powinna się nazywać nadwaga, kurwa, w karcie.
Albo peczi.
Albo peczi. Do wyboru do koloru, nie?
Chciałbyś kiełbasy może skosztować naszej?
Jedziesz, kurwa!
Paweł się...
No ja mówiłem, że łańcuch będzie. Teraz to, dawaj.
Każdy ma swoje krzywo i każdy ma swoje prosto.
Dawaj, trzymaj to teraz.
I Jasiu robi płoty tak jak auta, kurwa. Wszystko się zgadza.
Podejdź, trzymaj.
Ja trzymam.
Dobra. Jasiu robi płoty jak auto.
Ej, ale to poszło lepiej!
Ej, tam mu poszło lepiej, nie?
Tam mu poszło lepiej.
Trochę tak kurwa.
Bo ja zrobiłem swoją taktyką, a nie jego, jak on mi powiedział, tak, po skosie tnij, kurwa, tak będzie dobrze.
Patrz, człowieku.
Raz.
Kurwa. Płotu nie połam.
Dwa. No, dwa.
Z każdą kolejną jest gorzej, kurwa.
Nie ma przerw.
Trzy. Brawo. Cztery. Wow, jak sprytnie. I pięć.
Ej, zrobił, zrobił! Super, super, super!
A, cio!
Magda przesyła 10 zł. Błagam Peczi, przestań skakać.
Jaki speedrun!
Rzeczy spadają mi z półki. Błagam Peczi, przestań skakać. Rzeczy spadają mi z półki.
Kurwa, lepszego momentu na ten donate nie było. Nie bym oglądał złomiarzy.
Co robicie panowie dzisiaj? Złom zbieram, kurwa, nie widzisz?
Końcowo i tak zaraz wyjdzie na Jasia, bo kurwa się okaże, że tam jest jakaś rura od czegoś i się nie przebie.
No bo była rura niebieska.
Gdzie?
No, pytaj się młodego.
Tu.
Więc lepiej tak się nie rozpędzaj z tym wiertełkiem.
A rura niebieska to co oznacza?
Od tamtej tej, od wody.
Wodę albo niebieski kabel, chuj wie co tam.
Ale to nie będzie gaz?
Najwyżej.
To weź tego ćmika lepiej wyrzuć, kurwa, bo już...
Kropka przesyła 3 złote.
Patrz, wyciągnij, kurwa.
A nie razem już? Teraz już nie razem, tak?
Patrz, patrz Paweł. Jakby kurwi.
Te dwa tu.
To nie są zawiasy. To jest mocowanie.
Młody, tobie ktoś kiedyś w życiu powiedział, że to do tego służy i tylko do tego jest.
No. Nie zostały nam dostarczone odpowiednie materiały, dlatego korzystamy z tych, które mamy, no.
Jeszcze mamy 6.
Pokaż.
Trzymacie czy co? No i śruba się upierdoliła.
O kurwa, nie. To jest za mocne.
Bo robimy tu kurwa porządną robotę.
No tak.
No ten zawias tutaj jest...
Widzowie, co wam kurwa przeszkadza?
Dobra, kurwa.
Nie, no teraz to patrzcie. Patrzcie to, powiedzcie mi.
Co jest kurwa z tym nie tak?
Jeden zawias, drugi zawias i trzeci zawias tutaj przyłapany też. Żeby się trzymało. Bo to jest regulowane. Nie wiemy, jak nam kod wyjdzie.
20, a wszystkie mają 112 chyba.
No z Łodzi to kurwa przyszło.
Ujebałaś, a nie ty.
Do sąsiada się wpierdoli.
Jebałaś. Nie po to Bóg oczy dał, żeby na oko nie robić.
Tej, ale zobacz, jak my to ładnie zrobili, że tu raz, dwa, trzy, cztery, dłuższa, raz, dwa, trzy, dłuższa, raz, dwa, trzy, cztery.
No nie ma go kurwa.
Widzisz? Idealnie jest. Kurwa, tu trzeba mieć, tu. Ale tu.
Nie no, jaja se robicie kurwa.
Teraz sobie wyobraź, że Dawid pojedzie gdzieś do rodziny i powie, no wybudowałem płot za 3 koła.
Zrobiłem płot zajebisty.
On powie, o kurwa, to tam ale musi być wypas, nie? Przyjadą na miejsca, oho. Oho.
Płot za trzy koła. Oko ćma, kurwa, pa.
Kurwa, to tak wysoko nogi podnosisz te gdzieś tam?
Pewnie mi machnął przed twarzą, kurwa, nie zauważyłem.
No, do głowy ci podniósł.
Patrz, iś, iś, iś.
Patrz.
Kurwa.
Jak będę miał otwierał furtkę od strony zewnętrznej domu?
Nie, bo to jest antyzłodziejowe.
Wygniesz siatkę.
To jest antyzłodziejowy, słyszałeś?
Na bank to będzie wyglądało tak. Ty będziesz chciał otworzyć tą furtkę, będziesz przekładał łapę nad furtką i wypierdoli się cała ta furtka na ryj.
Dobra, zamknijcie, ja to otworzę, zamknij.
<laughs>
Tak to się skończy.
Seba, patrz, zamknij.
Ja się otwiera, uwaga. Zamkniesz peczi?
No zamknij.
No to niech pokażę z drugiej strony. Niech z drugiej strony otworzy.
No właśnie tak robi, tak robi.
Niech.
Już?
No.
I co kurwa? Łyso ci? Kurwa, kot na to wyjdzie, to wyjebie się z tą bramką. Ale ja nie rozumiem, o co ci Sebastian chodzi.
Ta furtka sama się nie otwiera, ona po prostu ma automat.
Ono ma samo otwieracz, a nie samo zamykacz.
No właśnie.
Dzięki za oglądanie.
To też jest... Dziękujemy.
Fajnie, że byliście.